Witajcie! W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak zrobić rozwijany opis produktu. Będzie to wyglądało mniej więcej tak jak tutaj, czyli nasz opis produktu jest dość długi, wyświetlamy tylko jego część i na dole wyświetlamy taki cień. Na tym elemencie znajduje się napis, który po kliknięciu rozwija nam opis. Dodatkowo pokażę Wam strukturę, jaką zastosowałem w tym opisie. Taką, że mamy tutaj nagłówki, zdjęcia, opisy i sobie ostylujemy tą strukturę, tak żebyście mogli na przyszłość stworzyć sobie taki szablon struktury dla opisu produktu i go stosować u siebie, jeśli Wam się oczywiście podoba taki wygląd. Przejdźmy sobie teraz do edycji produktu i tutaj mam cały ten opis. W podglądzie kodu wygląda on tak, czyli mamy tutaj H dwa z klasą title desc i tutaj mamy ten tytuł. Tutaj mamy diva z klasą col S M sześć i klasą image side. W środku mamy zdjęcie, później jest kolejny div, również z klasą col S M sześć, tylko już tutaj dodatkowa klasa jest text side i tutaj się wszystko powtarza. Kolejny div na całą szerokość, kolejny tytuł, kolejny div tym razem z tekstem, później ze zdjęciem i tak w kółko. Także te divy się powtarzają i tutaj mam div z tekstem na całą szerokość, czyli ma klasę col S M dwanaście oraz klasę full block. Standardowo w naszym produkcie opis nie będzie na całą szerokość, tak jak u mnie, tylko do tej części. Ja sobie ten opis rozszerzyłem na całą stronę, na cały kontener. Jeśli chcecie zobaczyć, jak rozszerzyć taki opis, w prawym górnym rogu pojawi się karta, również w opisie do filmu będzie link do poradnika, w którym pokazuję, jak to zrobić. Link jest do wersji PrestaShop jeden siedem, natomiast w wersji osiem również działa, wszystko jest identycznie. Nasz blok na wysokość nie jest tutaj w dół, tylko tutaj się kończy i opis jakby wystaje poza blok, więc może na początek chcielibyśmy to sobie poprawić i oczywiście będziemy sobie musieli dodać jeszcze w pliku T P L nasz expander, czyli przycisk, który pozwoli nam rozwijać opis produktu, a w plikach JavaScript będziemy musieli sobie dopisać kod, który będzie nam właśnie to rozwijał.
Przejdziemy sobie teraz do edytora kodu. Na początku dopiszę sobie ten przycisk, później sobie ostylujemy nasz blok, a na końcu napiszemy sobie kod JavaScript i omówimy wszystko, co zostało napisane w kodzie. Mam otwarty edytor kodu. Jestem w katalogu Themes, nazwa szablonu, templates, katalog, produkt T P L. Jeśli używacie Child Theme tak jak ja, to prawdopodobnie musicie sobie stworzyć ten produkt w takiej lokalizacji. Jeśli skorzystaliście z mojego poradnika na rozszerzenie opisu produktu, to ten plik już macie, tak jak ja, i wystarczy teraz sobie edytować ten plik. Odnajdujemy sobie w nim blok name product description i tutaj w divie dopiszemy sobie klasę. Ta klasa to fulldesk i poniżej musimy sobie dopisać kolejnego diva. Jemu również nadamy klasę. Zapisujemy sobie te zmiany. Teraz przejdziemy do pliku custom C S S. Znajdziecie go w katalogu Themes, Child Classic, Asset C S S. Jeśli nie korzystacie z Child Classic, tylko z innego, to oczywiście tutaj będzie nazwa waszego szablonu. Jeśli nie posiadacie pliku custom C S S, to powinniście go utworzyć w tej lokalizacji. Teraz sobie napiszemy kod, który ostyluje nam elementy. Na chwilę obecną nam te style wystarczą.
I po odświeżeniu, jak widzimy, ten biały cień z tyłu, to białe tło rozwinęło się na cały obszar naszego opisu. Nasz expander nie jest wyświetlany, ponieważ ma display none. Jeszcze go nie widzimy. Oczywiście nasz opis nie jest ostylowany, tym się zajmiemy za chwilę. I później dodamy sobie kod JavaScript, który będzie nam robił magię, czyli będzie nam rozwijał i chował opis produktu. To wszystkie zmiany w kodzie C S S. Zobaczmy, czy działa, czy nie popełniliśmy jakiejś literówki. I jak widzimy, nasz kod się już ładnie uformował. Pozostało tylko dodać nam ten expander. Powracamy do edytora kodu i w lokalizacji themes, nazwa szablonu assets, muszę sobie utworzyć katalog J S i w nim plik custom kropka J S.
I to już jest nasz cały kod JavaScript, czyli pobieramy tutaj sobie elementy, czyli nasz kontener z opisem, nasz przycisk, czyli expander i tutaj w funkcji sprawdzamy, czy wysokość opisu jest większa od dziewięciuset. Jeśli tak, no to description style max height, czyli nadajemy maksymalną wysokość dziewięćset pikseli i uwidoczniamy nasz expander. Jeśli nie, to oczywiście ten kod się nie wywołuje i nasz expander się nie wyświetla. I poniżej funkcja nasłuchuje kliknięcia. Jeśli takie kliknięcie jest, to ukrywa nam expander i naszemu opisowi produktu nadaje sto procent wysokości. Odświeżmy sobie nasz sklep i po odświeżeniu widzimy, że nasz expander się wyświetla. Tutaj chyba brakuje mi strzałki. I tak, mam tutaj literówkę. Tak jest, brakowało literki A i po odświeżeniu widzimy, że już jest i po kliknięciu oczywiście nam wszystko działa. Gdyby opis produktu był krótki, to oczywiście ten expander się nie będzie wyświetlał. Jeśli podobał Ci się ten poradnik, koniecznie daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, napisz w komentarzu, jakie poradniki chciałbyś zobaczyć w przyszłości, dopiszę je do swojej listy. To tyle ode mnie. Do zobaczenia.